Witajcie! W dzisiejszym odcinku przygotowałam dla Was przykładowe stylizacje w oparciu o jedną z ulubionych par butów. W mojej szafie nie może zabraknąć butów motocyklowych, czyli botków, które zasłaniają kostkę, zazwyczaj są na płaskiej podeszwie i przeważnie pojawiają się w kolorze czarnym. Właściwie co sezon, w sezonie zimowym poszukuję takiej idealnej pary butów, która posłuży mi także do stylizacji letnich, więc stawiam raczej na fason klasyczny, bez zbędnych ozdób i udziwnień. Oczywiście z naturalnej skóry, żeby było wygodnie nosić je także w sezonie wiosenno-letnim. No i właśnie, z czym można połączyć tego typu cięższe i masywne buty? Pokażę Wam zestawienia takich botków na przykład z letnią sukienką, ale nie zabraknie propozycji połączenia z bardziej formalną marynarką, nie zabraknie krótkich spodenek, dłuższych spodni, a także pokażę Wam stylizację ze spódnicą długości midi. Bo nieprawdą jest, że tego typu buty nadają się tylko na festiwalowe stylizacje. One idealnie wpisują się także w miejski klimat, jeżeli ktoś szuka mniej formalnych, swobodnych stylizacji i do tego postaram się Was przekonać, przygotowując dzisiejsze stylizacje.
Czy mam tutaj również jakieś fanki butów motocyklowych? Zgłoście się koniecznie w komentarzu i dajcie znać, czy wykorzystujecie swoją ulubioną parę butów także przy stylizacjach letnich, wtedy kiedy chcemy dodać stylizacjom takiego trochę grunge'owego akcentu. Dajcie znać koniecznie, jakie są Wasze pomysły na stylizację właśnie z tego typu botkami na sezon letni. W tym odcinku to już wszystko. Do zobaczenia niebawem.